W tym roku po raz kolejny wylądowaliśmy na Mazurach. Mikołajki, piękne miejsce, bardzo romantyczne. Z jednej strony cisza, spokój, piękne plenery, ale też i życie nocne jest tutaj niezwykle atrakcyjne. Jedzenie jest rewelacyjne, na pewno dużo lepsze niż nad morzem. Wieczory tętnią życiem. Zdecydowanie można się zrelaksować.
Nie kameruj, jak jem.
Towarzystwo również mieliśmy świetne. Jarek, Sylwia i ich dwóch synów, Jaś i Staś. Tutaj Staś prezentuje nam się w żółtej koszulce, Jasio oczywiście grzecznie siedzi w niebieskiej na ławce.
Nie kameruj. Wujak.
No i oczywiście Bartek, który z racji wieku pozuje na przewodnika tego młodego stada.
Ścięta trawa i zejdzie.
No jak kręcisz w tamtą stronę, to jedziesz w tamtą stronę, a jak kręcisz w tamtą stronę, to jedziesz w tamtą.
Wychodzi ta strona. No ja, no kręcisz w lewo, to jedziesz w lewo.
Kręcę w tą, jadę w tą, kręcę w tą, no i da. W tamtą stronę, jak skręcę, to skręcasz w tą stronę.
Ładniej.
Zrozumiałaś?
W tamtą stronę dajesz gaz.
Relaks można było zaliczać właściwie w każdym miejscu.
Mogę się zasłonić. Jak tata, pamiętasz, jak, jak kiedyś
Dzióbki!
Yeah, boy.
Czas spędzaliśmy bardzo aktywnie. Zwiedziliśmy sporo okolicznych atrakcji, zabytków, między innymi Wilczy Szaniec, Mamerki.
Nie wiem.
Poczekaj, Stasio, poczekaj.
Bunkry w Wilczym Szańcu wyglądają naprawdę imponująco. Wiadomo, miały chronić samego Führera. Zwiedzających jest całe mnóstwo.
Na temat tego miejsca są fakty, informacje, ciekawostki, zdjęcia archiwalne.
Pokaż pani to
To będzie.
Tak, obłożysz bramkę, daj dziewczynom zarobić.
Pamiąteczkowy? To kupimy, ale nie mam drobnych.
pięć złotych nie będziesz miał, słuchaj ten.
Proszę kupić gazetkę, gazetka jest obowiązkowa.
Ile tu będą stały, myślisz?
Potrzymaj.
Nawet cię nakręcę.
Ale przecież tak jak na przykład to, to by karcherem obmył, nie?
My tu byliśmy.
I byłoby jak nowe.
No to
Styropianem wrzucił.
Tak. No w sumie niewielkie koszty, nie? Obmyć, styropian zaciągnąć i by było całkiem, całkiem. Bartek chyba czyta o tym, o wilczym szańcu w internecie.
Ja nie wiem, czy to po polsku, czy po jakiemu? Po polsku.
Po serbo-chorwacku.
Po czemu?
Jeździło też tutaj sporo ciekawych pojazdów. W Mamerkach, w odróżnieniu od Wilczego Szańca, można zwiedzać wnętrza bunkrów. To jeszcze ja.
Oświetlaj!
Oświetlam, oświetlam.
Nie oświetlasz!
Ciekawe, ile ludzi dziennie tutaj ginęło na tych schodach.
O, na pewno dużo.
Zawsze Niemcy tu wchodziły.
O, szata faka.
Matko Boska! Ej, to jest tak klaustrofobicznie.
Są, za, są, zale, są zalety bycia
Wymiotować.
No tak.
Wymiotować mi się chce tyle.
No mi nie, no. Ja byłem dobrze. Ale co jest? Jak on wygląda?
Są liczne wystawy, między innymi makieta łodzi podwodnej, ubota.
Jesteśmy w łodzi podwodnej.
Jest też replika bursztynowej komnaty.
Jeszcze, jeszcze wejdziesz na samą górę i staniesz stopami na barierce.
Na wieżę widokową niestety nie wchodziliśmy. Troszkę zabrakło odwagi, ale też i kolejka była ogromna.
Ja idę.
Ja, ja idę na trzeci taras od dołu. Korzystaliśmy też ze wszystkich atrakcji uprzyjemniających pobyt. Czasami niektóre wydawały się niedostępne.
No gdzie?
O, to opublikuję na fejsie, jak biedne dzieci upragną atrakcji za zamkniętą bramą.
Z nimi nie
Ruszaj!
Na szczęście zabraliśmy bogatego sponsora.
Tata kupi nowe. Tata jest jak Zdzisław Wojnar. <laughs> Co pieniędzy nie szczędzi.
Kości wody nie większej niż sto dwadzieścia centymetrów powinny być oznakowane bojami w kolorze czerwonym. Czyli do tego miejsca, w tym miejscu jest do stu dwudziestu metrów.
Centymetrów.
Yy, centymetrów.
Jak widać, chłopaki pomimo różnicy wieku, drobnej, ale jednak różnicy, dogadują się świetnie.
Później zostają ochłapy.
Nagrasz, nagrasz jeszcze, jak będziemy jedli, że tak niby na bogato.
Sam ładnie
Stasio, usiądź.
Śniardwy zwiedzaliśmy z pokładu statku wycieczkowego. Jarek i Sylwia bali się trochę o swoje pociechy, natomiast my z Bartkiem nie mogliśmy odmówić sobie oczywiście kajaków. Oj, strasznie. Niezwykłe masz ukryte talenty. Sport, jak widać, bardzo bezpieczny. Woda jest bardzo płytka.
Ważka zaatakuje, czy... czy...
Patrz, patrz jak, za, jak ten, jak bocian goni za jedzenie. No, bocian. Zaraz wam z ręki to jedzenie wyrwie.
Nie, ja uciekam przed nimi, gdyż ja się boję. Nie wiem, jak zachować się.
Spokojnie. Jak coś, to damy mu wiosłem po głowie.
No, napęd. Nie, żartuję. Dla mnie <laughs> zdjęcie.
O, zwierzątko.
Aha, idziemy na kolizyjny.
Spokojnie, spokojnie. Uratuję to.
Ale się korek zrobił.
Jeszcze kawałek. No dobra. A ciągnąć go czy podnosić?
Wiesz co, Bartek, z tyłu byłoby ci lżej. O.
Kawałek, co ty?
Tutaj ma dziecko komfort, o proszę.
Ja też tak chcę. Ja też tak chcę.
Ty jesteś za ciężki. Wypoczynek zdecydowanie udany. Pozwiedzaliśmy, odpoczęliśmy i tylko pozostaje wracać do zwykłej codzienności.
Ile można być w łazience?
Kolejka jest.